Ciesz się świętami jak dziecko. Pięknych i radosnych świąt życzy Biedronka.
Podobno jesteśmy niezorganizowani. Wiecznie zabiegani. Ciągle zatroskani. A co naprawdę nas łączy? Skoda. Przyjdź do salonów i sprawdź ofertę specjalną.
Prąd jak prąd, ale w święta dostaniesz od PGE pomoc w nagłych wypadkach. Elektryka, hydraulika, szklarza, ślusarza i do pieca technika. A gdybyś jeszcze chciał, speca od IT, AGD i RTV. W święta dostaniesz od PGE pomoc fachowców. Wejdź na zapewniamyenergię.pl lub zadzwoń pod 4 i 8 dwójek. PGE. Zapewniamy energię i fachowców.
Kochana mamo, dziękuję za wszystko, co robisz w czasie świąt. Myślisz, że tego nie widzimy, ale widzimy. Przynajmniej ja. Dziękuję za te zwykłe rzeczy, które dzięki tobie stają się takie magiczne. Nie wiem, jak ty to robisz, ale może jesteś czarodziejką? I choć jestem już prawie zupełnie duża, to dzięki tobie, mamo, zawsze będę wierzyć w magię świąt. Wesołych świąt, mamo.
Tesco. Ciesz się tym, co dobre.
Przyleciał jakiś dziwacznie ubrany starzec. I to czym?
Otwórzcie śluzę.
Napisał do mnie niejaki Wargorek. Który to z was?
Wszyscy wyjść.
Czy Wargorek był grzeczny?
Był.
Nie kłamie?
Kłamie, ale nie teraz.
Czy Wargorek...
Na ogół to ja zadaję pytania.
Życzymy, aby w te święta nikomu nie zabrakło dziecięcej radości.
Byłeś grzeczny?
Wedel. Poczuj dziecięcą radość.
To inni ludzie motywują nas najlepiej. To oni sprawiają, że chcemy się rozwijać, stawać się coraz lepsi, przełamywać kolejne bariery. Im więcej takich ludzi jest dookoła, tym lepiej. A z nami takich ludzi jest już 16 milionów. To wam staramy się ułatwiać każdy dzień. I to dzięki wam jesteśmy siecią numer 1.
Orange.